Ukochani bracia i siostry w Chrystusie. Niech pokój Boży będzie z wami wszystkimi. Dzisiaj Pan położył na moim sercu niezwykle ważne przesłanie dla każdego z was. To nie jest przypadek, że oglądacie ten film właśnie teraz. Bóg widzi waszą walkę, wasze zmartwienia finansowe i pragnie was poprowadzić ku lepszej przyszłości. Zanim przejdziemy dalej, naciśnijcie przycisk subskrypcji i włączcie dzwonek powiadomień. To pozwoli wam być na bieżąco z Bożymi przesłaniami, które dzielę się każdego dnia. A teraz zatrzymajcie się na chwilę i zastanówcie, czy czujecie się zmęczeni ciągłą walką o stabilność finansową? Czy pragniecie głębokiej przemiany w swoim życiu materialnym? Dzisiaj otrzymacie praktyczne wskazówki, jak połączyć mądrość finansową z wiarą w Boże prowadzenie. Nie będę wam obiecywać szybkich cudów czy natychmiastowego bogactwa. Zamiast tego, pokażę wam, jak poprzez modlitwę, roztropność i mądre zarządzanie finansami możecie stopniowo budować stabilną przyszłość. Podzielcie się w komentarzach, z jakimi największymi wyzwaniami finansowymi się obecnie mierzycie. Wasza szczerość pomoże innym zrozumieć, że nie są sami w swojej podróży. Pamiętajcie, Bóg pragnie, abyście prosperowali w każdej sferze życia, ale wymaga to również waszego zaangażowania i mądrości. Drodzy przyjaciele, to, co za chwilę usłyszycie, może odmienić wasze podejście do finansów na zawsze. Każde słowo tego przesłania jest ważne, dlatego proszę, zostańcie ze mną do końca. Nie chcę, żebyście później żałowali, że przegapiliście kluczowe informacje, które mogą pomóc wam w osiągnięciu finansowej stabilności. Bóg pragnie, abyśmy byli dobrymi zarządcami tego, co nam powierzył. To nie jest łatwa droga, ale z Jego pomocą i właściwym nastawieniem możemy nauczyć się mądrze gospodarować naszymi zasobami. W miarę jak będziemy zgłębiać to przesłanie, odkryjecie praktyczne wskazówki, które pomogą wam połączyć waszą wiarę z codziennymi decyzjami finansowymi. Pamiętajcie, że prawdziwa przemiana wymaga czasu i cierpliwości. Nie szukamy tutaj szybkich rozwiązań, ale trwałej zmiany, która przyniesie owoce w długiej perspektywie. Każda część tego przesłania jest jak puzzle w większym obrazie waszej finansowej odnowy. Za chwilę podzielę się z wami biblijnymi zasadami zarządzania pieniędzmi, które mogą zrewolucjonizować wasze podejście do finansów. Będziemy też rozmawiać o tym, jak budować zdrowe nawyki finansowe, które są zgodne z Bożym planem dla naszego życia. Czy jesteście gotowi na tę podróż? Pokażcie to, pisząc w komentarzach: jestem gotowy na finansową odnowę. Wasze zaangażowanie jest kluczowe, bo to wy jesteście głównymi aktorami w tej historii przemiany. Pamiętajcie, że Bóg widzi wasze starania i docenia każdy krok, który podejmujecie w kierunku lepszego zarządzania swoimi finansami.
On jest z wami w tej podróży i pragnie, abyście osiągnęli sukces. Moi drodzy, dzisiaj jest dzień, w którym możecie zacząć dostrzegać pierwsze znaki pozytywnej zmiany w waszym życiu finansowym. Bóg otwiera przed wami drzwi do nowych możliwości, ale to od was zależy, czy przez nie przejdziecie. Wyobraźcie sobie, jak wasze życie mogłoby wyglądać za rok, gdybyście zaczęli stosować zasady, o których dziś mówimy. Pamiętajcie, że Bóg nie obiecuje nam życia bez trudności, ale daje nam mądrość i siłę, by je przezwyciężyć. W Księdze Przysłów trzy, dziewięć myślnik dziesięć czytamy: czcij Pana darami ze swego mienia i z pierwocin całego dochodu, a twoje spichrze napełnią się zbożem i tłocznie będą opływały moszczem. To nie jest obietnica natychmiastowego bogactwa, ale zapewnienie, że gdy oddajemy Bogu pierwsze miejsce w naszych finansach, On błogosławi nasze wysiłki. Zacznijcie dostrzegać małe zmiany w waszym podejściu do pieniędzy. Może to być decyzja o stworzeniu budżetu, rozpoczęcie oszczędzania, nawet jeśli to małe kwoty, lub podjęcie kroków w kierunku spłaty długów. Te drobne kroki są jak ziarna, które z czasem przyniosą obfity plon. Bóg pragnie, abyście żyli w wolności finansowej, nie po to, by gromadzić bogactwa dla siebie, ale by móc błogosławić innych i wspierać Jego dzieło na ziemi. Wyobraźcie sobie, jak wspaniale byłoby móc hojnie dawać, nie martwiąc się o własne potrzeby. Podzielcie się w komentarzach jednym małym krokiem, który podejmiecie w tym tygodniu, aby poprawić swoją sytuację finansową. Wasza decyzja może zainspirować innych do działania. Pamiętajcie, że przemiana finansowa to proces. Nie zniechęcajcie się, jeśli nie zobaczycie natychmiastowych rezultatów. Bądźcie cierpliwi i wytrwali, a z czasem zobaczycie, jak Bóg działa w waszym życiu, prowadząc was ku większej stabilności i pokojowi w sferze finansów. Drodzy bracia i siostry, Słowo Boże jest pełne mądrości, która może nam pomóc w zarządzaniu naszymi finansami. Przyjrzyjmy się kilku kluczowym wersetom, które mogą nas prowadzić w tej dziedzinie. W Ewangelii Mateusza godzina szósta trzydzieści trzy Jezus mówi: starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. To przypomina nam, że nasze priorytety powinny być właściwie ustawione. Gdy stawiamy Boga na pierwszym miejscu, On troszczy się o nasze potrzeby. Księga Przysłów dwadzieścia jeden, pięć uczy nas, plany P R A C O W I T E G O przynoszą zysk, a każdy, kto się spieszy, doznaje tylko biedy. To mądre słowa przypominają nam o wartości cierpliwości i planowania w naszych finansach. Bóg zachęca nas do roztropności i unikania pochopnych decyzji finansowych. W liście do Filipian godzina czwarta dziewiętnaście czytamy, a Bóg mój według swego bogactwa zaspokoi wspaniale w Chrystusie Jezusie każdą waszą potrzebę. To obietnica, że Bóg zna nasze potrzeby i troszczy się o nie.
Nie oznacza to, że otrzymamy wszystko, czego pragniemy, ale że Bóg zapewni nam to, co jest naprawdę niezbędne. Zastanówmy się też nad słowami z Księgi Malachiasza, godzina trzecia dziesięć, przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, aby był zapas w moim domu, a wtedy możecie mnie doświadczać w tym, mówi Pan zastępów, czy wam nie otworzę okien niebieskich i nie wyleję na was błogosławieństwa w przeobfitej mierze. To werset, który przypomina nam o zasadzie dawania i otrzymywania błogosławieństwa. Pamiętajmy jednak, że te wersety nie są magiczną formułą na bogactwo. Są raczej wskazówkami, jak żyć w harmonii z Bożym planem dla naszych finansów. Bóg wzywa nas do mądrości, pracowitości i hojności, jednocześnie zapewniając, że nie zostaniemy sami w naszych zmaganiach. Zachęcam Was, abyście podzielili się w komentarzach, który z tych wersetów najbardziej do Was przemawia i dlaczego. Wasza refleksja może być błogosławieństwem dla innych. Drodzy przyjaciele, teraz chciałbym, abyśmy wspólnie zastanowili się nad tym, jak możemy zastosować te biblijne zasady w naszym codziennym życiu. Wasza aktywność i refleksja są niezwykle ważne w tym procesie. Jeśli czujecie, że to przesłanie dotyka waszego serca i jesteście gotowi podjąć kroki w kierunku finansowej odnowy, napiszcie w komentarzach: jestem gotowy na zmianę. Wasze zaangażowanie jest pierwszym krokiem do transformacji. Zastanówmy się teraz wspólnie, jakie małe zmiany możecie wprowadzić już dziś, aby lepiej zarządzać swoimi finansami. Może to być rozpoczęcie prowadzenia budżetu domowego, odłożenie nawet niewielkiej kwoty na oszczędności, czy podjęcie decyzji o ograniczeniu zbędnych wydatków. Podzielcie się swoimi pomysłami w komentarzach, wasza inspiracja może pomóc innym. Chciałbym, abyście teraz zamknęli oczy na moment i wyobrazili sobie, jak wygląda wasze życie finansowe za rok, jeśli zaczynacie stosować te biblijne zasady. Co się zmieniło? Jak się czujecie? Trzymajcie się tego obrazu i pozwólcie, by motywował was do działania. Pamiętajcie, że nie jesteście sami w tej podróży. Bóg jest z wami, a także macie wsparcie tej wspólnoty. Jeśli macie pytania dotyczące zarządzania finansami w świetle Bożego Słowa, nie wahajcie się ich zadać w komentarzach. Będziemy starać się na nie odpowiedzieć w kolejnych filmach. Zachęcam was również do podzielenia się tym filmem z osobami, które mogą potrzebować tego przesłania. Wasze działanie może być błogosławieństwem dla kogoś, kto zmaga się z problemami finansowymi. Na koniec tej części chciałbym, abyście pomyśleli o jednej rzeczy, za którą jesteście wdzięczni w swojej obecnej sytuacji finansowej, nawet jeśli jest trudna. Podzielcie się tym w komentarzach. Praktykowanie wdzięczności może otworzyć nasze serca na nowe możliwości i błogosławieństwa. Drodzy bracia i siostry, chciałbym teraz zwrócić waszą uwagę na potęgę ciszy i skupienia w naszym życiu duchowym i finansowym.
Bóg często przemawia do nas w ciszy, a nasza zdolność do słuchania i refleksji może mieć ogromny wpływ na nasze decyzje finansowe. Przypomnijcie sobie historię proroka Eliasza z pierwszej Księgi Królewskiej. Bóg nie przemówił do niego w wichurze, trzęsieniu ziemi czy ogniu, ale w szmerze łagodnego powiewu. Podobnie w naszym życiu finansowym, najważniejsze decyzje często przychodzą w momentach cichej refleksji i modlitwy. Zachęcam Was, abyście codziennie znaleźli chwilę ciszy, aby zastanowić się nad swoimi finansami w kontekście Bożego planu dla waszego życia. To może być pięć minut medytacji nad wersetem biblijnym dotyczącym zarządzania zasobami lub czas na modlitwę o mądrość w podejmowaniu decyzji finansowych. Pamiętajcie, że Bóg działa w ciszy i dyskrecji. Nie musicie rozgłaszać światu o waszych planach finansowych czy błogosławieństwach, które otrzymujecie. Jezus nauczał nas, abyśmy modlili się w ukryciu, a nasz Ojciec, który widzi w ukryciu, odda nam jawnie. Mateusz sześć, sześć. Ta zasada dotyczy również naszych finansów. Skupcie się na budowaniu solidnych fundamentów finansowych w ciszy i pokorze. Nie porównujcie się z innymi i nie szukajcie uznania za wasze wysiłki. Bóg widzi wasze starania i w swoim czasie przyniesie owoce. Proponuję wam małe ćwiczenie. Przez najbliższy tydzień, zanim podejmiecie jakąkolwiek ważną decyzję finansową, zatrzymajcie się na moment w ciszy i żądajcie sobie pytanie, czy ta decyzja przybliża mnie do Bożego planu dla mojego życia. Słuchajcie uważnie odpowiedzi, która pojawi się w waszym sercu. Pamiętajcie, że transformacja finansowa to osobista podróż między wami a Bogiem. Nie musicie dzielić się każdym szczegółem z innymi. Niech wasza wiara i działania mówią same za siebie. Drodzy przyjaciele, chciałbym teraz, abyście użyli swojej wyobraźni. Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, że stoicie przed zamkniętymi drzwiami. Te drzwi symbolizują waszą obecną sytuację finansową. Może czujecie się uwięzieni, niepewni, co znajduje się po drugiej stronie. Teraz wyobraźcie sobie, że w waszej dłoni pojawia się klucz. Ten klucz to mądrość finansowa, którą otrzymujecie od Boga. Powoli wkładacie klucz do zamka i przekręcacie. Słyszycie, jak mechanizm ustępuje. Otwieracie drzwi i widzicie przed sobą jasno oświetloną ścieżkę. Ta ścieżka prowadzi was ku finansowej stabilności i pokojowi. Nie jest to droga usłana różami, widzicie na niej kamienie i przeszkody, ale wiecie, że z Bożą pomocą jesteście w stanie je pokonać. Idąc tą ścieżką, zauważacie, że z każdym krokiem czujecie się silniejsi i bardziej pewni siebie. Po bokach drogi widzicie owoce waszej pracy i mądrych decyzji finansowych, spłacone długi, rosnące oszczędności, możliwości pomagania innym. W oddali dostrzegacie górę.
To wasz cel finansowy, może to być wolność od długów, bezpieczna emerytura czy możliwość hojnego dawania. Droga na szczyt może wydawać się długa i stroma, ale wiecie, że z Bożym prowadzeniem i waszą determinacją możecie tam dotrzeć. Teraz wyobraźcie sobie, że stoicie na szczycie tej góry. Rozglądacie się dookoła i widzicie piękny krajobraz możliwości i błogosławieństw. Czujecie głęboki pokój i wdzięczność. To jest obraz waszej przyszłości finansowej, którą możecie osiągnąć z Bożą pomocą i waszym zaangażowaniem. Otwórzcie oczy. Jak się czujecie po tej wizualizacji? Podzielcie się w komentarzach jednym słowem opisującym wasze odczucia. Ta wizja może być waszą motywacją w trudnych momentach. Pamiętajcie, że ta podróż ku finansowej stabilności to proces. Będą wzloty i upadki, ale z każdym krokiem zbliżacie się do celu. Trzymajcie się tej wizji i pozwólcie, by prowadziła was w codziennych decyzjach finansowych. Drodzy bracia i siostry, chciałbym teraz podkreślić znaczenie wierności w małych rzeczach. Jak mówi Ewangelia Łukasza godzina szesnasta dziesięć, kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny, a kto w drobnej rzeczy jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Ta zasada ma ogromne znaczenie w naszym życiu finansowym. Bóg obserwuje, jak zarządzamy tym, co nam powierzył, nawet jeśli wydaje się to niewiele. Wasza wierność w zarządzaniu małym budżetem, spłacaniu drobnych długów czy oszczędzaniu nawet niewielkich kwot nie umyka jego uwadze. Wyobraźcie sobie rolnika, który cierpliwie uprawia swoje pole. Codziennie wstaje o świcie, podlewa rośliny, dba o glebę. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że nic się nie dzieje. Ale pod powierzchnią ziemi nasiona kiełkują, korzenie rosną. Tak samo jest z waszymi finansami, konsekwentne, codzienne działania mogą nie przynosić natychmiastowych rezultatów, ale budują solidny fundament pod przyszłe błogosławieństwa. Bądźcie wierni w prowadzeniu budżetu, nawet jeśli na początku wydaje się to trudne. Bądźcie uczciwi w swoich transakcjach finansowych, nawet gdy nikt nie patrzy. Bądźcie hojni, nawet gdy sami nie macie wiele. Te małe akty wierności przygotowują was na większe błogosławieństwa. Pamiętajcie też o słowach z Księgi Przysłów dwadzieścia osiem, dwadzieścia, człowiek godny zaufania będzie hojnie błogosławiony. Wierność i zaufanie idą w parze. Gdy jesteście wierni Bogu i Jego zasadom w zarządzaniu finansami, budujecie zaufanie, które otwiera drzwi do nowych możliwości. Zachęcam Was, abyście w tym tygodniu zwrócili szczególną uwagę na małe decyzje finansowe. Przed każdym wydatkiem zastanówcie się, czy ta decyzja odzwierciedla moją wierność Bożym zasadom. Podzielcie się w komentarzach jednym małym krokiem, który podejmiecie, aby być bardziej wiernymi w zarządzaniu swoimi finansami. Bóg widzi wasze starania i docenia waszą wierność. Nie zniechęcajcie się, jeśli nie widzicie natychmiastowych rezultatów. Pamiętajcie, że przygotowujecie grunt pod przyszłe błogosławieństwa.
Umiłowani w Chrystusie, w tym momencie chciałbym, abyśmy skupili się na pokoju i bezpieczeństwie, które płyną z zaufania Bogu w naszych finansach. Przypomnijmy sobie słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza sześć, dwadzieścia pięć myślnik dwadzieścia sześć, dlatego powiadam wam, nie troszczcie się zbytnio o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom w powietrzu, nie sieją ani żną i nie zbierają do spichrzów, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Te słowa nie zachęcają nas do bezczynności, ale do zaufania Bogu w naszych codziennych troskach, w tym finansowych. Wyobraźcie sobie, jakby to było budzić się każdego ranka z głębokim poczuciem spokoju, wiedząc, że Bóg troszczy się o wasze potrzeby. To nie oznacza, że nagle wszystkie problemy finansowe znikną, ale że możecie stawić im czoła z nową perspektywą i siłą. Pamiętajcie, że Bóg jest waszym dobrym pasterzem, jak mówi Psalm dwudziesty trzeci, On prowadzi was na zielone pastwiska i nad spokojne wody. Nawet gdy idziecie ciemną doliną finansowych trudności, nie musicie się bać, bo On jest z wami. Jego laska i Jego kij was pocieszają. Zachęcam was, abyście każdego dnia, zanim zajmiecie się swoimi finansami, spędzili chwilę w modlitwie, prosząc Boga o pokój i mądrość. Możecie powiedzieć: Panie, powierzam Ci moje finanse. Prowadź mnie i daj mi Twój pokój w każdej decyzji. Praktykujcie wdzięczność za to, co już macie. To pomoże wam dostrzec Boże błogosławieństwa w waszym życiu, nawet pośród trudności. Każdego wieczoru zanotujcie trzy rzeczy, za które jesteście wdzięczni w sferze finansowej, niezależnie od tego, jak małe mogą się wydawać. Pamiętajcie, że Boży pokój przewyższa wszelki umysł, jak mówi list do Filipian cztery, siedem, pozwólcie, aby ten pokój chronił wasze serca i umysły, szczególnie gdy stoicie przed trudnymi decyzjami finansowymi. Podzielcie się w komentarzach, jak doświadczacie Bożego pokoju w swoim życiu finansowym. Wasze świadectwo może być zachętą dla innych. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dotarliśmy do końca naszego dzisiejszego przesłania. Mam nadzieję, że te słowa zainspirowały was do nowego spojrzenia na wasze finanse przez pryzmat wiary i Bożej mądrości. Pamiętajcie, że prawdziwa przemiana finansowa zaczyna się od odnowienia naszego umysłu i serca. Zachęcam was, abyście każdego dnia poświęcali czas na czytanie Słowa Bożego, szczególnie fragmentów mówiących o zarządzaniu zasobami. Niech Boża mądrość kształtuje wasze decyzje finansowe. Proponuję wam konkretne wyzwanie na nadchodzący tydzień. Wybierzcie jeden werset biblijny dotyczący finansów i medytujcie nad nim codziennie. Może to być Przypowieści trzy, dziewięć myślnik dziesięć, Mateusz godzina szósta trzydzieści trzy lub inny fragment, który szczególnie do was przemawia. Zapiszcie swoje refleksje i obserwujcie, jak wpływają one na wasze codzienne decyzje finansowe. Zachęcam was również do stworzenia prostego budżetu, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście.
Zapisujcie swoje przychody i wydatki, pamiętając o zasadzie dawania pierwszeństwa Bogu w waszych finansach. Nawet małe kroki w kierunku lepszego zarządzania pieniędzmi mogą przynieść wielkie owoce w przyszłości. Nie zapomnijcie o mocy wspólnoty. Jeśli to możliwe, znajdźcie osobę lub grupę wierzących, z którymi możecie dzielić się swoimi wyzwaniami i sukcesami w zarządzaniu finansami. Wzajemne wsparcie i modlitwa mogą być nieocenione w tej podróży. A teraz, zanim zakończymy, chciałbym się z wami pomodlić. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za Twoją niewyczerpaną miłość i mądrość. Prosimy, prowadź nas w naszych decyzjach finansowych. Daj nam odwagę do wprowadzania zmian i mądrość do rozpoznawania Twojej woli. Niech nasze finanse będą narzędziem do szerzenia Twojego królestwa. Błogosław nasze wysiłki i naucz nas ufać Tobie we wszystkim. W imię Jezusa, amen. Pamiętajcie, że jesteście błogosławieni i umiłowani przez Boga. Niech Jego łaska i pokój będą z wami każdego dnia. Dziękuję, że byliście ze mną. Nie zapomnijcie zostawić komentarza, polubić i udostępnić to wideo, jeśli było dla was wartościowe. Do zobaczenia w następnym filmie.